Się Dawid Gurfinkiel, a dzisiaj mówimy z terenu gminy wyznaniowo-żydowskiej mieszczącej się przy ulicy Pomorskiej 18. Za mną pałacyk Guest House, łącznie z tą posesją, opowiada pewną historię. Otóż historia w naszej świadomości zaczyna się w 1856, powiedzmy, ponieważ w tym roku ta posiadłość należała do Karola Gebhardta. W roku 1872 ten pałacyk został przebudowany na styl neorenesansowy. Później został sprzedany innemu przemysłowcowi, Burchartowi. Minął jakiś czas i był taki epizod, że na tej posesji był bank, a po przeciwległej stronie, bo jesteśmy w sąsiedztwie domu Towarzystwa Kredytowego w ten czas, a w tym domu Towarzystwa Kredytowego byli Żydzi, więc oni przyznawali kredyty, tam się chodziło po kredyt, a tu się przychodziło po wypłacanie pieniążków. I jest taka legenda, mówi się, nie wiem, nie sprawdziłem tego, że ponoć pod spodem oba te budynki łączył podziemny tunel. Więc znowu w 1934 roku gmina żydowska zakupiła ten teren i do czasu tak naprawdę wybuchu wojny, 39 rocznik, wkraczają tu Niemcy, przechwytują, biorą to, że tak powiem, na własny użytek to miejsce i od 45 roku do 97 na tym terenie był Uniwersytet Chemiczno-Biologiczny. Co jest ciekawe, obecnie poznaję osoby, które właśnie się tutaj uczyły. A jeżeli chcecie zobaczyć, jaką funkcję obecnie piastuje to miejsce, to zapraszam na dalszą kontynuację naszego spaceru. Więc tak, słuchajcie, po lewej stronie jest budynek, w którym jest konserwatorium. Przed wojną była to sala ślubna, więc to jest istotne. Do miejsca, do którego idziemy, guest house. Ponad 100 miejsc noclegowych, tak naprawdę tutaj w większości nasze życie kulturalne jest stymulowane. Zapraszam, zapraszam.
Jesteśmy teraz w sali jadalnianej. Tak naprawdę to tutaj dzieje się magia. Po prawej stronie jest kuchnia mleczna, ale to nie dlatego, że tak nam nakazuje tradycja, po prostu technicznie to tak podzieliliśmy. I po lewej stronie mamy kuchnię mięsną. Nie mieszamy mleka z mięsem. Dlaczego? Możecie sobie przeczytać w rozmaitych innych tekstach, ale tutaj zobaczcie, w ogóle to ułożenie stołów w kształcie litery E albo U. Bardzo żydowsko, ponieważ po tamtej stronie jest wodzirej imprezy, w cudzysłowie mówiąc potocznie, czyli rabin, który prowadzi całą celebrę, więc on, że tak powiem, ma tam swoją zaszczytną funkcję i on tam lideruje, a my tutaj jako ta wspólnota jego wzmacniamy, jego otaczamy i w tym wszystkim partycypujemy, w tym życiu naszym kulturalnym. Więc szabaty, bar micwy, nie wiem, rozwody, co tam chcecie, <laughs> możemy wrzucić, ale wszystko to tutaj się właśnie odbywa. Więc mamy tutaj kuchnię koszerną, ponieważ jesteśmy gminą żydowską, ortodoksyjną instytucją. Więc trzeba kontroli koszerności, tak? Czyli żeby było koszerne jedzenie, musi być osoba, która kontroluje. Więc mamy osobę, która cały czas jest na posterunku i zerka, żeby tam się nic nam nie pokręciło. Pokażę takie cudo, zobaczcie, chodźcie. Jesteśmy, kochani drodzy, mówimy tak potocznie, jesteśmy w synagodze. Czy jest to rzeczywiście synagoga? Jedyna ocalała synagoga mieści się przy ulicy Rewolucji 28. I jak spojrzymy na tamten obiekt, rzeczywiście synagoga. Dlaczego to miejsce nazywamy synagogą? Otóż mówimy tak potocznie. Tak naprawdę to jest sztibel. Sztibel, czyli inaczej pomieszczenie zaanektowane do potrzeb modlitewnych. I żeby takowa funkcja została spełniona, takiego sztibla, musi być Aron HaKodesz, czyli święta szafa, która mieści się tam. I w niej znajdują się zwoje Tory, czyli muszą być święte księgi, tak? Muszą być religijni Żydzi, którzy modlą się tutaj. Więc w tym momencie, kiedy tych 10 spotka się ortodoksyjnych Żydów, pomodli się tutaj, żeby postudiować, w tym momencie spełniamy tą funkcję sztibla. Oryginalnie ten budynek nigdy nie pełnił takiej funkcji. On pełni taką funkcję, ponieważ mamy takowe potrzeby, więc tak jak wspomniałem, Aron HaKodesz, symbol świętej Arki. Ważne jest, żeby też powiedzieć, że w naszej ortodoksyjnej instytucji, naszej organizacji nie ma koedukacji, więc ta przestrzeń jest wydzielona dla mężczyzn, a po prawej stronie Po prawej stronie mamy babiniec, który jest co prawda mniej okazały, ale na potrzeby naszej społeczności jak najbardziej spełnia swoją funkcję. Ilu nas jest? Jest nas 100, więc jak najbardziej to nam w pełni na ten moment wystarcza. Mam nadzieję, że nasza społeczność się poszerzy. Dobra, słuchajcie, dalej idąc. Mamy amud. Amud, ten, że tak powiem, pulpit do modlitw, więc to jest tak, to się nazywa amud. Tutaj kolejna przestrzeń, że tak powiem, kolejne podwyższenie do tego, żeby czytać instrukcję naszej obsługi, nasz kodeks moralny, kompas, inaczej Torę, 3 dni w tygodniu. To są takie daty, które powinny być niepodzielone, jeżeli chodzi o wyciąganie zwojów Tory. Więc w 3 terminach, że tak powiem, w tygodniu wyjmujemy tą Torę i tą Torę czytamy na tym podwyższeniu. To podwyższenie nazywa się bimą. I w tym momencie, kiedy jest 10 ortodoksyjnych Żydów, udajemy się do tej szafeczki, wyjmujemy Torę, studiujemy ją tak, jak Bóg nam nakazał i w tym momencie wypełniamy naszą tradycję. Co jest jeszcze istotne, jesteśmy zorientowani, no właśnie na co? Na wschód. Czy to jest rzeczywisty kierunek wschodu? Nie, ale umownie mówimy, mrugając do siebie oko, że modlimy się na wschód. A tak naprawdę, co mamy w uważaniu? Modlimy się w orientacji na świątynię. Więc każdy z nas umownie, przynajmniej w Polsce, mówi, że modli się na wschód, nie modląc się na wschód, ale mamy cały czas w pamięci, że jest ta Jerozolima, prawda? Na nią się modlimy, na świątynię. Dobra, więc omówiliśmy Bimę, Amud, Aron HaKodesz. Mamy też ozdobną firanę. Ozdobna firana, która nazywa się parochet, a na niej są różne teksty, zwyczajowo z Biblii, z psalmów, czasami są nazwiska osób, darczyńców, które ofiarowują takowe ozdobne firany dla społeczności. Na przykład tutaj, zobaczcie, mamy miasto Łódź, Lodź, Polin. Łódź Polska, czyli bardzo tak naprawdę lokalnie, bardzo swojsko, że tak powiem, nasza synagoga jest synagoga zaadaptowana. Więc tutaj Balkore, lider, władca czytania, władca modlitwy przewodzi w całej liturgii.